Cześć wszystkim, z tej strony Laura. Witam Was serdecznie na naszym kanale, gdzie poruszamy tematy zdrowotne, które mogą mieć ogromny wpływ na Wasze życie. Dzisiaj mamy bardzo ważny temat do omówienia, który dotyczy wielu mężczyzn na całym świecie. Dzisiaj porozmawiamy o zdrowiu mężczyzn, a konkretnie o problemie, który dotyka miliony mężczyzn na całym świecie. O powiększonej prostacie, znanej również jako łagodny przerost gruczołu krokowego, czyli BPH. To schorzenie może być bardzo uciążliwe i wpływać na codzienne życie. Jak wielu z Was wie, prostata to mały gruczoł położony tuż pod pęcherzem moczowym i wraz z wiekiem u mężczyzn często się powiększa. Jest to naturalny proces starzenia się, ale może prowadzić do różnych problemów zdrowotnych, jeśli nie jest odpowiednio monitorowany. Chociaż zazwyczaj jest to łagodne, powiększenie to może uciskać cewkę moczową, prowadząc do szeregu nieprzyjemnych objawów ze strony układu moczowego. Objawy te mogą obejmować częste oddawanie moczu, trudności w rozpoczęciu oddawania moczu, słaby strumień moczu, a nawet uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza. Ale bez obaw jest nadzieja. Istnieje wiele sposobów, aby zarządzać tym stanem i poprawić jakość życia. Niektóre z tych metod są naturalne i mogą być łatwo wprowadzone do codziennej rutyny. W tym filmie omówimy 5 naturalnych sposobów, które mogą potencjalnie złagodzić te uciążliwe objawy i poprawić jakość waszego życia. Te metody są proste, ale mogą przynieść znaczące korzyści, jeśli są stosowane konsekwentnie. Przyjrzymy się prostym, ale skutecznym zmianom stylu życia, które mogą przynieść znaczną różnicę. Regularna aktywność fizyczna, zdrowa dieta, techniki relaksacyjne i inne zdrowe nawyki mogą mieć ogromny wpływ na zdrowie prostaty. Pamiętajcie, ten film ma charakter wyłącznie informacyjny i nie powinien być traktowany jako porada medyczna. Zawsze warto skonsultować się z lekarzem przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian w swoim stylu życia lub rozpoczęciem nowego leczenia. Jeśli doświadczacie uporczywych problemów z oddawaniem moczu, niezwykle ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem w celu uzyskania właściwej diagnozy i omówienia najlepszego sposobu leczenia dostosowanego do waszych indywidualnych potrzeb. Wasze zdrowie jest najważniejsze, więc nie zwlekajcie z wizytą u specjalisty. Teraz możecie pomyśleć, że picie większej ilości płynów, kiedy już zmagacie się z częstym oddawaniem moczu, brzmi nielogicznie, ale zaufajcie mi. Woda jest kluczowym elementem zdrowego funkcjonowania naszego organizmu.
Nawet jeśli wydaje się to sprzeczne z intuicją, odpowiednie nawodnienie może przynieść ulgę. Kiedy jesteście odwodnieni, wasz mocz staje się bardziej skoncentrowany, co może podrażniać pęcherz i nasilać objawy. Skoncentrowany mocz jest bardziej drażniący dla ścian pęcherza, co może prowadzić do częstszego oddawania moczu i dyskomfortu. Wyobraźcie sobie wąską rurę, przez którą próbuje przepłynąć gęsty, mętny płyn. Taki płyn napotyka na większy opór i trudniej mu się przemieszczać. Będzie się on poruszał powoli i potencjalnie może powodować zatory, prawda? To samo dzieje się w waszych drogach moczowych, gdy jesteście odwodnieni. Podobnie dzieje się w waszych drogach moczowych, gdy jesteście odwodnieni. Skoncentrowany mocz może powodować podrażnienia i zwiększać ryzyko infekcji. Z drugiej strony, picie dużej ilości wody pomaga przepłukać układ, rozcieńcza mocz i pozwala mu łatwiej przepływać. Woda działa jak naturalny środek czyszczący, pomagając usunąć toksyny i zanieczyszczenia. Starajcie się pić 2 do 3 litrów wody w ciągu dnia. Regularne picie wody może znacząco poprawić wasze samopoczucie i zdrowie. Dobrą zasadą jest mieć pod ręką butelkę wody i regularnie z niej popijać. To pomoże wam utrzymać stały poziom nawodnienia przez cały dzień. Nie próbujcie wypijać wszystkiego naraz, ponieważ to może sprawić, że poczujecie się jeszcze bardziej niekomfortowo. Pijcie wodę małymi łykami przez cały dzień, aby uniknąć uczucia przepełnienia. Rozdział trzeci. Wszyscy znamy to uczucie, kiedy w końcu udaje nam się zasnąć, po długim dniu pełnym wyzwań i obowiązków. Wreszcie możemy odpocząć i zregenerować siły. Tylko po to, by zostać wyrwanym ze snu przez naglącą potrzebę skorzystania z toalety. To może być frustrujące i zakłócać nasz cenny sen. Nokturia, czyli częste oddawanie moczu w nocy, jest częstym objawem BPH i może znacznie zakłócać sen. Może to prowadzić do uczucia zmęczenia i braku energii w ciągu dnia. Dobra wiadomość jest taka, że często można zminimalizować te nocne wizyty w łazience, po prostu dostosowując ilość spożywanych płynów wieczorem. To prosta zmiana, która może przynieść znaczną ulgę. Starajcie się przestać pić płyny 2 do 3 godzin przed snem. To da waszemu organizmowi czas na przetworzenie płynów przed położeniem się do łóżka. To da waszemu organizmowi wystarczająco dużo czasu na przetworzenie płynów i zmniejszy prawdopodobieństwo budzenia się w środku nocy. Dzięki temu możecie cieszyć się spokojnym i nieprzerwanym snem. Oczywiście, jeśli jesteście spragnieni, nie męczcie się. Ważne jest, aby słuchać swojego ciała. Wypijcie kilka łyków wody, jeśli musicie, ale unikajcie dużych ilości płynów tuż przed snem. To pomoże wam uniknąć nocnych wycieczek do łazienki i zapewni lepszy sen.
Rozdział 4. Czy wiecie, że niektóre potrawy i napoje mogą podrażniać pęcherz i nasilać objawy BPH? To prawda. Kofeina, alkohol, pikantne potrawy, kwaśne owoce, a nawet niektóre sztuczne słodziki mogą przyczyniać się do podrażnienia pęcherza. Nie mówię, że musicie całkowicie wyeliminować je z diety, ale zwracanie uwagi na to, co spożywacie, może mieć znaczenie. Obserwujcie, jak wasz organizm reaguje na określone produkty. Jeśli zauważycie, że wasze objawy nasilają się po spożyciu czegoś konkretnego, spróbujcie ograniczyć jego spożycie lub całkowicie go unikać. Eksperymentujcie z różnymi produktami i zobaczcie, co działa najlepiej dla was. Każdy organizm jest inny, więc to, co wywołuje reakcję u jednej osoby, może nie mieć wpływu na inną. Rozdział 5. Porozmawiajmy teraz o alkoholu. Chociaż zimne piwo lub lampka wina mogą wydawać się nieszkodliwe, alkohol jest diuretykiem, co oznacza, że zwiększa produkcję moczu. Kiedy pijecie alkohol, zakłóca on produkcję hormonu zwanego wazopresyną, ADH, który normalnie pomaga organizmowi zatrzymywać wodę. Bez wystarczającej ilości ADH wasze nerki produkują więcej moczu, co prowadzi do częstszych wizyt w toalecie. Dodatkowo alkohol może również podrażniać pęcherz, co dodatkowo zaostrza objawy BPH. Więc jeśli zmagacie się z powiększoną prostatą, najlepiej ograniczyć spożycie alkoholu lub całkowicie go unikać. Wasz pęcherz wam podziękuje. Rozdział 6. Wszyscy wiemy, że palenie jest szkodliwe dla zdrowia, ale czy wiecie, że może również nasilać objawy BPH? To prawda. Nikotyna, jeden z głównych winowajców w papierosach, działa drażniąco na pęcherz. Może powodować częstsze skurcze mięśni pęcherza, co prowadzi do naglącej potrzeby oddania moczu. Co więcej, palenie może uszkadzać naczynia krwionośne i ograniczać przepływ krwi, w tym do prostaty. Może to dodatkowo zaostrzyć objawy BPH, a nawet prowadzić do powikłań. Rzucenie palenia to jedna z najlepszych rzeczy, jaką możecie zrobić dla swojego ogólnego zdrowia, a także może znacznie poprawić zdrowie układu moczowego. Nie jest to łatwe, ale zdecydowanie warto. Zakończenie. Podsumowując, 5 naturalnych sposobów na potencjalne złagodzenie objawów powiększonej prostaty. Pamiętajcie, że te wskazówki mogą nie działać na każdego i zawsze najlepiej skonsultować się z lekarzem w celu uzyskania spersonalizowanej porady.
Dbanie o zdrowie prostaty jest kluczowe, a te zmiany stylu życia mogą zdziałać cuda. Nawadniajcie się, odpowiednio planujcie spożycie płynów, zwracajcie uwagę na dietę, ograniczcie alkohol i rzućcie palenie w kąt. Wasz organizm wam podziękuje. Nie zapomnijcie subskrybować i kliknąć dzwonek powiadomień, aby otrzymywać więcej porad zdrowotnych. I jak zawsze, bądźcie zdrowi i szczęśliwi.